Wielu z nas kupuje konsolę PlayStation 5 nie tylko po to, by cieszyć się fantastycznymi grami, które od lat dostarcza nam Sony, ale także by miło spędzić czas z przyjaciółmi lub partnerem albo partnerką. Dzisiaj przedstawię Wam parę typów gier, w które można grać na jednej konsoli. Gry kanapowe lub tak zwany split screen, czyli podzielony ekran, chociaż nie zawsze to się łączy, ostatnio cierpią na duże niedopieszczenie ze strony twórców gier na konsolę PlayStation 5. Takich tytułów w ostatnich latach wychodzi znacznie mniej niż pamiętamy to z pierwszych generacji PlayStation. Prawdopodobnie ma na to wpływ popularność gier sieciowych oraz single player, jednak do dzisiaj zastanawiam się, czemu twórcy tak niechętnie dodają opcję podzielonego ekranu do swoich tytułów. I to nawet w momencie, kiedy mamy opcję kooperacji przez sieć, a przecież gry takie jak Vermintide 2 czy też nawet niedawne Rainbow Six Extraction idealnie by się sprawdziły w lokalnej kooperacji. Niemniej jednak znajdzie się sporo gier, w które będziemy mogli pograć na jednej konsoli. Przedstawiam parę przetestowanych przez nas typów idealnych do różnych sytuacji, zarówno do grania dla par, jak na imprezę, czy też z kumplem lub koleżanką do piwa. Kolejność jest przypadkowa, ponieważ każda gra sprawdzi się w innej sytuacji. Haven. Gra dla zakochanych na PlayStation 5. Haven to propozycja gier dla par. Wcielamy się tutaj w dwójkę bohaterów, która ucieka przed społeczeństwem opartym na łączeniu par według ścisłego algorytmu. Młodzi zakochani nie zgadzają się na to i starają się uciec przed siłowym połączeniem z osobą, której nie kochają. W samej rozgrywce jest to trzecioosobowa gra akcji, w której będziemy eksplorować planetę źródła, czyli Source, i starać się działać tak, aby nie znaleźli nas rodacy. W grze sterujemy tylko jedną postacią w danym momencie, a druga z nich sterowana przez naszego partnera lub partnerkę będzie podążać za nami i próbowała zbierać różne rzeczy. W każdej chwili możemy zmienić się miejscami, a w walce równocześnie podejmujemy decyzje i w przypadku aktywacji tego samego ataku jesteśmy w stanie wyprowadzić specjalne combo. Oprócz tego wspieramy się blokując partnera, który ładuje specjalny atak albo aktywujemy specjalne umiejętności. Dla kogo jest Haven? Zdecydowanie dla par, zwłaszcza jeśli jedno z Was nie zna gier wideo. Gra ma mocną narrację i właściwie jest to spora nowelka miłosna. Cuphead. Platformy Dark Souls dla par na PlayStation 5. Nasze niedawne odkrycie. Cuphead to platformowa gra akcji, gdzie będziemy wcielać się w filiżanki i walczyć z potężnymi bossami. Można powiedzieć, że jest to platformowy Souls-like i będziemy umierać tutaj <laughs> często i gęsto. Na szczęście powtórka jest dość szybka i łatwo możemy podejść do kolejnej próby pokonania bossa. Tych jest sporo, podobnie jak zwykłych poziomów, które będziemy mogli wykonać w trakcie zabawy. Gra posiada sporo mechanik kooperacyjnych, takich jak na przykład wskrzeszenie partnera wykonując specjalny ruch na ulatującym duszku. Co ciekawe, mimo wysokiego poziomu trudności, moja już niedługo żona, Adix to napisał o mnie, która nie miała wcześniej styczności z takimi grami, po prostu uwielbia Cuphead. Wspólne pokonywanie potężnych bossów naprawdę łączy. I napisał prawdę.
Dla kogo jest Cuphead? Dla każdego, kto nie boi się wyzwań, obojętnie czy gracie z rodzeństwem, przyjacielem, czy też swoją lepszą połówką. Jeśli chcecie wyzwania, to Cuphead je zapewni. Mortal Kombat 11. Chyba nikomu nie muszę przedstawiać serii Mortal Kombat. Właściwie każdy może tutaj wybrać inny tytuł, np. Soul Calibur czy też Tekken. Niemniej jednak wśród naszych znajomych to stary, dobry Mortal Kombat króluje. Idealna gra zarówno jako zapychacz czasu, albo i jako turniej, kiedy wpadnie do Was grupa przyjaciół. Oczywiście nie liczcie na jakąkolwiek kooperację. Celem jest pokonanie przeciwnika i wgniecenie go w ziemię. Nie ma drogi pośredniej. To właściwie dokładne przeciwieństwo dwóch poprzednich gier. Dla kogo jest Mortal Kombat 11? Właściwie dla każdego. Gra skaluje się wraz z umiejętnościami i fajnie jest zarówno grać ze stałym partnerem i wspólnie się doskonalić, jak i z doskoku, kiedy wpadnie do Was ktoś na piwko. Helldivers. Adix właściwie jeszcze nie miał okazji kupić Helldivers, ale udało mu się pograć u znajomego. To kooperacyjna izometryczna gra akcji, gdzie będziemy wcielać się w grupę eksploratorów kosmosu i wykonywać najróżniejsze misje na obcych planetach. Czeka nas wspólne kierowanie pojazdami, walka z hordami przeciwników oraz taktyczne planowanie kolejnych działań. Można grać nawet do 4 osób. Jest sporo postaci, sprzętu i trybów walki, które były dodawane przez lata od premiery. Helldivers to dzisiaj duży i pewny tytuł. Dla kogo jest Helldivers? Dla fanów kosmicznej kooperacyjnej rozwałki. Jeżeli nie trawicie fantasy, to w Helldivers postrzelacie w rytmie science fiction. Warhammer Chaosbane. A jeżeli jednak chcecie pograć w coś fantasy, to polecam Warhammer Chaosbane. O ile solo gra szybko się nudzi i robi się powtarzalna, to w kooperacji zaczyna pokazywać swoje pazurki. Nie jest tak rozbudowana jak Helldivers, jednak doskonale pamiętam epickie walki z bossami w Warhammer Chaosbane. Do tego są zróżnicowane klasy postaci, więc jeśli wasza dziewczyna chce zagrać piękną elfką łuczniczką, to wy na spokojnie możecie wybrać półnagiego, śmierdzącego gorzałą krasnoluda pogromcę. A wszyscy wiemy, że do krasnoludzkich pogromców się nie skacze, prawda? Dla kogo jest Warhammer Chaosbane? Dla fanów warhammerowskiej rozwałki. Jeżeli nie chcecie kosmosów z Helldivers, to wybierzcie Warhammer Chaosbane. Broforce. Ile galonów piwa oraz wina wypiliśmy przy tej grze, to tylko sam Dionizos wie. Nie ma lepszej gry z kumplem czy też ukochaną osobą do alkoholu. Właściwie w tej grze tylko się idzie przed siebie i parzy we wrogów. I tyle, ale cały smaczek polega na postaciach będących parodiami bohaterów z różnych dzieł popkultury. Wcielimy się więc w tanią podróbkę takich postaci jak Blade, Neo, Terminator czy też nawet Chuck Norris. Broforce to czysta frajda z czystej rozwałki. Dla kogo jest Broforce? Dla fanów kanapowego grania przy piwku. Czysta frajda i praktycznie żadnych zasad gry.
Sackboy: A Big Adventure. Gra dla dzieci na PlayStation 5. Tym razem opcja do pogrania z dzieckiem, ale nie tylko, gdyż dorośli też znajdują tutaj sporo frajdy. Właściwie jest to tytuł startowy na PlayStation 5 i w związku z tym w szeroki sposób korzysta z dobrodziejstw nowej konsoli, której nie ma przy sprzęcie konkurencji. Sackboy: A Big Adventure to prosta gra, w której kierujemy bohaterem za pomocą kamery izometrycznej i będziemy eksplorować kolorowy, trójwymiarowy świat. Jest to bezpieczna zabawa, którą można spokojnie pokazać dzieciom. Dla kogo jest Sackboy Big Adventure? Dla dzieci i rodziców. Rodzice mogą grać z dziećmi, dzieci same ze sobą, ale także i obydwoje rodzicieli będą się bawić bardzo dobrze. Borderlands 3. Powiem wam szczerze, nie lubię kooperacyjnych strzelanek na podzielonym ekranie, ale jednak Borderlands 3 ma w sobie to coś, zwłaszcza że sporo bohaterów ma umiejętności, które najlepiej działają właśnie w trakcie kooperacji. Borderlands 3 to kontynuacja popularnej już serii shooter-looterów, gdzie czeka nas walka z hordami wrogów, zbieranie ekwipunku oraz rozwijanie bohaterów w prostym systemie RPG. Osobiście nie jestem fanką serii, po drugiej części miałam już dość, ale w kooperacji gra się całkiem przyjemnie. Dla kogo jest Borderlands 3? Dla osób chcących postrzelać z pierwszej osoby i lubiących zbierać tony sprzętu. Jeżeli nie znudziła wam się formuła, jeżeli graliście w poprzednie części. It Takes Two. Gra stworzona do kooperacji na PlayStation 5. Tytuł właściwie stworzony jedynie do gry w kooperacji i bardzo dobrze, gdyż takich gier nam trzeba. Będziemy tutaj wcielać się w dwójkę zminiaturyzowanych bohaterów i spróbujemy wykonać kolejne misje oparte na współpracy. Tym razem kooperacja będzie znacznie głębsza, gdyż niejednokrotnie będziemy musieli podzielić się obowiązkami i w momencie, kiedy jeden z graczy zajmie się jedną czynnością, to właśnie od niej będzie zależeć sukces drugiego, robiącego coś totalnie innego. Dochodzą do tego walki z ciekawymi bossami oraz fajna warstwa fabularna. Jednym słowem. Szkoda nie zagrać. Jednym zdaniem. Dla kogo jest It Takes Two? Dla osób szukających tylko i wyłącznie gry dla dwóch osób. Kiedy prawie każda gra z tej listy, tak nawet Haven, ma możliwość grania solo lub w sieci, to It Takes Two służy jedynie do grania na dwie osoby. Nie więcej, nie mniej. Overcooked. All You Can Eat. Najtrudniejsza gra do kooperacji na PlayStation 5. I na sam koniec coś, co uwielbiamy, ale nie polecamy na początek wspólnych zabaw z grami kooperacyjnymi. Ta gra jest wyjątkowa w swojej dziedzinie i właściwie nie ma sensu w nią grać inaczej niż ze znajomymi lub w sieci. Będziemy tutaj gotować dania i próbować zmieścić się w czasie tak, aby obsłużyć jak najwięcej klientów, nie zepsuć zbyt wielu dań oraz nie spalić samej kuchni. Czeka nas sporo biegania i gotowania, a w Overcooked łatwo coś spieprzyć.
Gra wymaga sporo czasu, by wreszcie załapać wspólny dryg, ale zdecydowanie warto, gdyż gotowanie przy rzece lawy i przerzucanie do siebie bułek przez ogniste koryto jest niepowtarzalnym doświadczeniem. Dla kogo jest Overcooked All You Can Eat? Dla osób, które przetestowały już parę innych gier z tej listy i złapały wspólny dryg w takiej zabawie. Warto jednak przebić się przez trudne początki z Overcooked All You Can Eat. Dziękujemy, że oglądaliście materiał. Dajcie nam znać w komentarzu, w co najbardziej lubicie grać ze znajomymi. I do następnego. Cześć!